Dzień dobry, tutaj Krakoos, witam wszystkich ponownie i ruszam od razu do wyzwań dziennych. Jest piękny, słoneczny poranek, czwartkowy i zauważyłem, że jest Las Vegas, wymuszone zakłady. To się nawet nie zastanawiam, nawet nie sprawdzam. Jest 10 skali Romero, jest rezurekcja w Moskwie, ale wymuszone zakłady i szybko, jakie tutaj są modyfikatory. Mamy łatwiejsze fale, czyli fale zombie zawierać będą połowę mniej przeciwników, drżące dłonie, czyli bez celowania i w ruchu strzelamy bardzo niedokładnie i lecznicze eksplozje, czyli wszystkie rodzaje eksplozji z broni ciężkiej, granatów i tak dalej przywracają nam zdrowie. Wydaje mi się, że tutaj byłby całkiem dobrym wyborem lekarz. Zobaczę na którym. 26 poziom, jak najbardziej. Dobra, ruszam. To jest sam początek, powiedzmy sam początek etapu. Fakt, że niedawno w niego grałem, ale
Going through this substation could save time.
jednak jest to Las Vegas. Niestety nie będę Elvisem, ponieważ gracz, do którego dołączyłem, już zabrał mi postać, gdzie mam skórkę Elvisa. Trochę szkoda. Strasznie lubię tą dodatkową skórkę.
Yeah.
No ale spoko.
Oh, wow.
Przeżyję. Kim on... On jest miotaczem kul. Okej. Ona... Cokolwiek miotacz kul. Bardzo dobrze. Będzie miał granaty. Ja będę leczył. Mam już miotacz płomieni. Jest fajnie. Lecimy dalej. Tak jak wszyscy mówią, w tym etapie nie ma się co zatrzymywać. Lecimy dalej.
These wires still have juice. We're fried if we go this way.
And we shut it down.
Okej. Tutaj mamy się przegrupować.
We need to keep going. We got this! Oh, it's not working. <sighs> How do we reboot a whole substation?
I tutaj będzie mega ciężka obrona, ale modyfikator, jak pamiętacie, jest taki, że są mniejsze fale, tak?
That much noise will bring trouble. We'll need to stay alert.
Check it out!
Więc zobaczymy, jak to wypadnie tutaj.
I can use this.
Bez szału na razie, jeśli chodzi o broń. Zobaczę na dole i przydałoby się jakąś autowieżyczkę może znaleźć. Cokolwiek, co nam pomoże.
We can use these defenses.
Ja mam apteczkę już. A może tutaj coś będzie.
Huh, anything good in here?
O, zdecydowanie. <laughs> No
Nice.
You should look at this!
pięknie. O,
Ugh, this feels good.
to na początek. Tutaj tak jeszcze.
I got the grid in place.
Chodź, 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 Ed. Nie zostawaj w tyle. Dobra, używam to. Nie ma co czekać. Nie widzę tutaj.
I think that did it. It's like moving.
A, jeszcze tutaj coś może być.
These panels control the transformers. We flip them, and the power surge should help them sink.
No nie, tego zdecydowanie nie biorę.
I like where your head's at.
Dobra.
Guess I'm an action hero now.
Idą stamtąd.
I need to reload. Took out the bull.
A tutaj jest KM. I jakoś...
Huh. I'm getting good at this.
Dobra.
More explosions. It's not the same anymore. Sometimes you need a bigger brush.
A, niepotrzebnie to zużyłem.
Dead. We've got a swarm of a frag.
Dobra, idę po ogień.
Oh, hey, we got a Reeker.
O kurczę. Nie mam amunicji.
Reeker's dead. Guess I'm an action hero now.
No to tutaj duży błąd, bo ja muszę mieć amunicję do tego. A gdzie była amunicja w ogóle? Chyba na górze gdzieś. Tam. Tak, tutaj.
The transformer controls. We supercharge them, we fry the Zeke.
Dobra, idę. Już jestem gotowy. To w ogóle tutaj powinniśmy zamknąć. No właśnie. Dobra, teraz idą stąd.
Right side.
Here they come. I've got a picnic for you.
Idzie ten.
Please stop.
Pięknie.
Over here. I'm getting good at this.
Nie wiem, co tam wypadło z tego.
Should be able to turn off the electricity now.
A, apteczka, dobra. Czyli ja mogę wyleczyć Reggie'ego. Gdzie ten Reggie jest? Tu.
You are in bad shape.
Dobra, teraz sprawdzam animację, żeby nie było, że leczę sam siebie. <laughs> Dobra, biorę to. I biorę apteczkę. I jest git. No, faktycznie dużo mniejsze fale, a jeszcze z tym karabinem to już w ogóle poszło całkiem sprawnie. Nie wykorzystaliśmy nawet KM-ów. A tam coś jest na górze, zaraz. Jakaś skrzynka chyba przegapiona, dobrze widzę? Nie.
Whispers only got us.
Teraz po tym graniu na piątym poziomie to wszędzie, wszędzie widzę skrzynki.
No more electricity. <sighs> It's safe for us. A breach kit! We'll want this!
Uuu, pięknie.
I have a breach kit.
Przyda się.
We have to stay together. There's the Palermo. You know, there used to just be houses there <laughs> and apartments.
Out with the old and with the big-ass shiny towers.
No more gas bag! Hey, look!
Okej.
Oh, wow. Check it out! We took out the Raker!
Tutaj można iść, obejść tyłem i tutaj znaleźć coś. Kompaktowa strzelba. Na pewno lepsze niż...
I can use this. Hey, look! The city's so quiet now.
A, idą klauny.
Shit!
Never could have imagined.
Well, let's hope what happens big is
Oj, ile specjalnych zombie.
Woo! Inspector's dead.
O kurczę, <laughs> ale ich tam było. A, ja mam broń na tego Juggernauta, ale... Czy Molocha, zwał jak zwał. Ale... Uciekł mi tym przejściem, a ja nie mogę niestety tam się wcisnąć. Ale sobie poradzili. To jest dobrze. Jest skrzynka. Ale nieźle tutaj wyskoczyło tych specjalnych zombie.
Yeah!
To jest właśnie moje...
What do we got? Check it out!
No fakt, że moje boty strzelają tymi...
Anything good in here? Hey, look!
No, strzelba szturmowa. Tymi paralizatorami, no to jest rewelacja po prostu. No dobra, ale ja wolę mieć apteczkę niż bandaże.
Door charge over here!
Okej. To by można było gdzieś tutaj otworzyć drzwi, ten.
Come on!
A teraz...
Definitely a lurker around here.
No one stays behind!
I wrócić się? Może coś takiego zrobić.
Ah, that's a dead lurker.
A, on tak zrobił, dobra.
What do we got?
We need to silence it!
Gdzie ten krzykacz jest?
Thank God we shut it up!
Tam, dobra.
I know there's a lurker here. I can feel it.
No jest gdzieś dybacz, wszyscy go słyszą.
Wiped out that creep.
Look! Over here!
Kolejny biegnie gdzieś.
Check this! Look at this! My fault!
Klauny słyszę?
Refreshing my weapon.
Check it out! How about a stim shot?
No, Edowi się poszczęściło. Dostał boosta.
Unlocked! Ugh. And we triggered an alarm!
Od razu to włączam z tego względu, że są mniejsze fale.
Need to disable the alarm by cutting its power.
Tutaj nie ma co.
Factor's coming at us!
A, tam.
It's not spitting anymore. Huh.
Gdzie on poszedł? Aha, poszedł to wyłączyć, dobra.
Look, got it!
Where's the electrical controls for these alarms?
Kurczę, leją nam Redziego. Dobrze, że go wzmocniłem.
How about a stim shot?
Trzeba to wyłączyć tam, po prostu iść. Myślałem, że on tam poszedł, ale nie. Tutaj może być gdzieś dybacz. Nie? Okej.
Shut this one off.
Where's the electrical controls for these alarms?
Oh, crap.
Dobra, jeszcze raz.
System must have restarted. Let's try again. Switched off the power.
Teraz. Mamy 19 sekund.
Need time to reload.
Power's off. We shut off the alarm.
Ciekawe, że musiałem to sam zrobić.
We can get the door open.
Skoro nas jest dwóch. Ale spoko, dałem radę. Szybko biegam.
There's the door. Let's move. Yeah.
Aim for the enemy.
I need to reload.
Au.
Guess I'm an action hero now.
On normalnie zachowuje się, jakby był siekaczem, ten gracz.
Oh, every time I think it can't get worse.
There's always a worse place.
O.
Oh, thank God. I hate rats.
No, ja też nie cierpię tych szczurów. Kurczę, ile mi krwi napsuły. Co? Co to było?
Refreshing my weapons.
Wyposażenie. Okej. Czyli dostanę jeden dodatkowy Steam.
I'm ready.
Gdzie on jest?
Reloading.
O, o.
I see a Reaper.
Klauny.
We took out the Reaper. Shoot each other. I've got to pick me up for you.
Strasznie ciemno tu jest. Coś tak.
We're clear.
Nie wiem, może to mówię za każdym razem, ale... Coś tu jest? Nie ma. Możliwe, że coś było, ale jest za ciemno. Za bardzo mi słońce świeci. No ale dobra. Lepiej, żeby tak świeciło. No i tutaj ta nieszczęsna ostatnia obrona. Na szczęście
Hey, look!
mam ładunek. Gdzie tu, teraz tak, gdzie tu będzie kontener? Żeby szybko się zorientować.
<sighs> We always need more defenses.
Dobra, autowieżyczkę myślę, że trzeba by dać tutaj gdzieś. O.
Anything good in here? You see that infector?
Gdzie ten... A, tam jest.
We've got a screamer!
A gdzie jest ten od plucia?
We have to stay together!
Dobra, tutaj jest kontener.
Woo! Infector's dead. Gonna open this door!
Wezmę to na początek.
This feels good.
Autowieżyczka kolejna.
What do we got?
I tutaj mamy... O, kusza jest.
Check it out!
To by było całkiem niezłe.
Look, over here!
Szkoda, że tam na dole nie można autowieżyczki postawić. Bo to by było...
You should look at this!
Ale tutaj będzie nas...
Come on! No one stays behind!
Co tam pokazał?
Defenses. Nice.
Let's keep the value down.
Tu będziemy mieć... Tak, tak. Dobra, w ten... Może tutaj.
Mortar ready!
A, dokument, okej.
Time to go! <gasps> The Palermo! We made it! But so did some Zeke!
Hey! You guys out there want to lend us a hand?
Ja już wszystko porozstawiałem, a on dopiero teraz porozmawiał, przegrupowaliśmy się.
These things keep coming. We can take a couple at a time, but there's not that many of us. And since you're already out there, you could keep them busy while we secure the doors.
On też ma chyba ładunek wyważający, ale nie wiem, czy nie otworzyłem jedynego... A nie, jest tam jeszcze jeden.
You need it?
Dobra, to super.
We'll do it.
Oh, thanks. Just don't let us get overrun. And we'll get you inside when we're finished.
Co tutaj jest?
Grabbed a defense kit.
Może Reggie'ego wyleczę. No i znowu to samo.
This should rip them apart.
I'll get you back together.
Pojawia mi się na ekranie, że leczę Reggie'ego, a...
That was almost real bad.
All right. Inside voices.
No fajny jest ten karabin. Tutaj jak wykorzystam strzały, to będzie... No, trzeba rozpocząć. To... Dobra, to strzela tutaj.
They're coming at us! Ah, I'm getting good at this!
Teraz lecę po karabin. Gdzie on był? Zniknął już? Czy źle patrzę? A nie, tutaj źle patrzę. No dobra.
Oh, wow.
We took it down!
I need to reload! Guess I'm an action hero now.
Najważniejsze, żeby tutaj chronić też. Żeby się tutaj nie przedostały. Gdzie one poszły? Te zombiaki.
Get to the parking garage and stop them!
O kurczę.
Reloading my weapon!
The parking garage! That's how they're getting in!
We've got a swarm!
Teraz tam idą.
Huh. I'm getting good at this!
Tutaj jak idą, to jest spoko, bo one się wszystkie kumulują w jednym miejscu. O właśnie, jak on ma granaty, ja mam wybuchową amunicję. To jest łatwe do powstrzymania.
Woo! It's dead.
O kurczę, strasznie dużo tu idzie.
Protect the main entrance! Watch out! We're not trained for this!
No już nam nadszarpnęli naszą barykadę. Trzeba bardziej uważać.
We aren't afraid.
Chyba ten moździerz jest...
How about a stim shot?
Tam jest autowieżyczka do uzupełnienia. O, okej.
Woohoo! We did it! We secured the entrance!
Jakoś przegapiłem moment, kiedy powiedzieli, że... A, bo to były mniejsze fale. Bo ja tu się spodziewałem jakiegoś totalnego nawału, ale okazało się, że jest dużo lepiej. Dobra, no to fajnie. Wszedłem tak w sumie z głupia frant zobaczyć, bo wczoraj serwery znowu padły. Też grałem rano i niestety nie mogłem się dostać, bo coś było nie tak. Nie mogłem wejść do gry. Grałem poza siecią, ale to jakieś było dziwne. Dobra, no to tyle, jeśli chodzi o Krakoosa w czwartkowe wyzwania dzienne w Las Vegas. Dajcie znać, co sądzicie. Dzięki za oglądanie, dzięki za komentarze i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych klipach. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam zdrowych i spokojnych świąt i miłego weekendu. Cześć.